Jarosław Panek, Grand Luxury Outlet. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry.
Prosto z Mediolanu.
Prosto z Mediolanu, istotnie.
Jesień już widać?
W Mediolanie tak, w Mediolanie generalnie jesień widać dosyć wcześnie, zawsze. Tak naprawdę to tam troszkę te pory roku się zmieniają i to tak trochę wygląda zawsze dziwnie, że latem widać zimę, a w środku zimy są kostiumy kąpielowe bardzo często. To wszystko jest dosyć sporym wyprzedzeniem i rzeczywiście jesień absolutnie w Mediolanie widać i ta jesień będzie w tym roku bardzo interesująca.
O, to poprosimy o szczegóły.
Będzie interesująca, myślę, z wielu względów. Po pierwsze, ze względu na wiele nowych trendów i dotyczy to w tym roku bardziej nie tyle kroju ubrań, bo tu nie mamy jakiejś specjalnej rewolucji, natomiast bardziej dotyczy to pewnych faktur i zestawień, bo rzeczywiście one są w tym roku zaskakujące. Jest wiele eksperymentów z tkaninami, jest wiele eksperymentów z takimi łączeniami, które wydawałoby się kompletnie do siebie nie pasują. Jest wiele eksperymentów dotyczących próby nadania pewnym tkaninom nowych znaczeń i nowych zastosowań. Więc jest inaczej. Te rewolucje są trochę takie, że kiedy się na przykład spaceruje tymi głównymi ulicami Mediolanu i ogląda te wystawy, to z początku tych pewnych takich małych rewolucji nie widać. Wydaje się ubrania jak ubrania, a cóż tam jest takiego rewolucyjnego. Ale trzeba naprawdę zatrzymać się przy takim manekinie. Trzeba się przyjrzeć bliżej, postudiować go trochę i nagle się okazuje, że właściwie każdy detal tej stylizacji, tej jesiennej, zaskakuje. Pewne trendy widać. Oczywiście, że w Mediolanie jest trochę tak, że każdy dom mody robi trochę swoje, nie ogląda się na to, co jest modne, bo tam jest troszeczkę inne podejście do mody i domom mody zależy głównie na tym, żeby pokazywać swoje D N A, swoją odrębność, więc one zawsze będą pilnować pewnych takich wyznaczników swojego stylu, więc to trochę nie jest tak, że jak modne jest granatowe, to w Mediolanie wszystko jest modne granatowe, absolutnie, to troszeczkę jest inaczej niż w Polsce.
Tak.
Natomiast no, w ramach tych swoich, nazwijmy to tego swojego D N A i tych swoich ram, w których dany dom mody jest osadzony, no jednak pewne eksperymenty są. I w tym roku kilka zauważyłem i są też jednak pewne takie tendencje dotyczące trochę wszystkich. Co się przejawia na wielu wystawach i co widać, że będzie modne jesienią? Ano koronki. Jest dużo koronek. Jest dużo takiego w ogóle koronki, rękodzieło, dzierganie, szydełko. To są wszystko takie rzeczy, które w tym roku tam widać i na które droższe, te bardziej luksusowe marki odzieżowe ewidentnie stawiają i pokazują to nie tylko nawet w samych ubraniach, które my tam zobaczymy na wystawach, ale także w samym w ogóle urządzaniu wystaw, bo te elementy takie dziergane, koronkowe bardzo często są w ogóle tłem całej wystawy, czy oni jeszcze podkreślają, że słuchajcie, zwróćcie uwagę, będzie rękodzieło, będzie dzierganie, będą koronki i na przykład tłem dla tych wszystkich manekinów jest taka wielka, ogromna koronka, prawda? Więc, więc gdzieś jest to bardzo podkreślone, więc to jest taki właśnie trend no takiej mniej oficjalnej mody, bo nam się jeszcze koronki to tak, ale, ale powiedzmy takie trochę szydełko, to dzierganie, to raczej byśmy powiedzieli taka moda casualowa, a ona się pojawia na salonach, ona się pojawia tak, oczywiście, że w sukniach, w sukniach, w żakietach, Nawet w krótkich spodenkach.
To dzierganie, tak. Ale w sukniach, rozumiem?
Tego jest bardzo dużo w tym roku, bo w ogóle a propos krótkich spodenek to trzeba powiedzieć, że w Mediolanie w tym roku jest taka lansowana moda na jesień. Ta jesień oczywiście jest tam cieplejsza. Na krótkie spodenki. To mnie bardzo zaskoczyło, że, że niby wystawy są już jesienne, ale ciągle w przypadku pań i, i kolekcji damskich widzę krótkie spodenki w Mediolanie. Są krótkie z długim rękawem, dosyć grube, ciepłe i do tego krótkie spodnie.
Z koronki.
Z koronki na przykład, tak. Albo takie szydełka, takie dziergane. I to jest zaskakujące mocno. Do tego czasami na przykład te spodenki są nie koronkowe, nie dziergane, ale na przykład takie swetrowe. Na przykład firma Twinset w tym roku na wystawach pokazała komplety, że u góry był taki no trochę babciny sweterek, dobry gatunkowo, wyglądał mi na kaszmir i do tego takie same kaszmirowe spodenki z kieszeniami, więc mamy taki komplecik, gdzie już nie tylko góra jest właśnie taka włóczkowo wełniana, ale dół również. I one są monochromatyczne zestawy, czyli na przykład ten jest cały czerwony, cały niebieski, cały żółty i tak ma według Twinsetu wyglądać jesienna mediolańska ulica. Gucci idzie jeszcze krok dalej. Widziałem na przykład koronkową spódnicę, taką rozkloszowaną mocno prawie do ziemi. I z czym była ta spódnica połączona? Ano ze sportową dresową bluzą. I takich połączeń w tym roku jest bardzo wiele, takich nieoczywistych, takich zaskakujących. Łączenie tej koronki, szyfonu czasem na dole ze sportowymi rzeczami, takimi bluzami, takimi bardzo sportowymi, oversize'owymi. I muszę powiedzieć, że co ciekawe, to całkiem dobrze wyglądało. Ja już w tamtym roku widziałem takie pierwsze próby podejścia do tego, gdzie firma Burberry próbowała łączyć takie właśnie rzeczy bardzo casualowe z eleganckimi. I to im dobrze wychodziło. Na przykład, prawda, był piękny trench Burberry, ale spod tego wystawała bluza biała z kapturem, sportowa, dresowa. Mnie się to połączenie podobało i w tym roku tego jest więcej jeszcze. I jeszcze powiedziałbym nawet bardziej ekscytujące, bo mówię, te koronki, te delikatne koronki, szyfony i nagle dosyć przyciężka bluza. Wydawałoby się, gdyby mi ktoś powiedział i gdybym sobie tego nie wyobraził, nie widział na wystawie, powiedziałbym, że to chyba jest bardzo dziwne połączenie. A okazało się, że nie. To jest lekkie, to jest wszystko w jasnych kolorach, to, to bardzo ciekawie, fajnie, interesująco wygląda. Tych połączeń w tym roku jest w ogóle bardzo dużo, bo innym ciekawym połączeniem jest jeans. Otóż jeans się łączy też w tym roku bardzo często z koronką, łączy się z takimi rzeczami szydełkowymi, z takimi robionymi na grubych drutach, a czasem temu jeansowi właśnie próbuje się nadać trochę nowe znaczenie, bo nam się jeans często kojarzy no jednak z taką jeansową kurtką, kataną, prawda, spodniami, a tymczasem spódnicą ewentualnie, prawda, ale to są rzeczy codzienne, sportowe, takie powiedziałbym, w których nie ma finezji, w których nie ma dopasowanych krojów, tylko wręcz przeciwnie, luźne, wygodne, sportowe, taki jest jeans.
Spódnicą ewentual-, ewentualnie tak.
A tymczasem na przykład na wystawach firmy Fendi w tym roku zobaczyłem królestwo jeansu. To jest cieniutki jeans, to jest nie taki gruby, on jest taki bardziej lejący się, zupełnie inny ten jeans, ale jednak jeans. I z tego jeansu Fendi zaproponowało całą kolekcję, hach, czy nazwałbym ich wieczorowych? No wieczorowych sukien, teoretycznie, prawda?
Mhm.
Bo kroje mają absolutnie wieczorowe. Są długie, wytworne, dopasowane, taliowane. Do tego są te manekiny ubrane w obcasy, więc te stylizacje są wieczorowe.
ale jednak jeansowe. No więc uszyte jest to kompletnie jak sukienki wieczorowe. To jest taki jeans, powiedziałbym, niebieski, niebieski klasyczny. On nie ma przetarć, on nie jest degatyzowany. To jest gładziutki jeans, któremu się próbuje nadać to nowe znaczenie. I muszę powiedzieć, że ten jeans z tymi szpileczkami, z jakąś elegancką, skórzaną, bordową torebką, całkiem nieźle wyglądał na wystawie Fendi. Więc to też w jakiś sposób się sprawdza i, i, i jest takich zaskoczeń w tym roku w Mediolanie.
Czyli dżins wkroczy do teatrów, na bale, tak?
Kto wie? Aż mi się nie chce wierzyć, że tak <laughs> będzie, bo to wygląda dziwnie, ale pamiętajmy, mówię, to nie są katany, to nie są kurtki zasuwane, czy jakieś nanapy, prawda? To są eleganckie, wytworne sukienki z pięknymi rękawkami, prawda? Wcięte w talii, pięknie uszyte, pięknie skrojone, z falbanami na dole, więc, więc naprawdę mm, wygląda to inaczej, ale ciekawie, bo mówię, no my jesteśmy nauczeni, że takie sukienki wieczorowe, no to jednak powinny coś tam błyszczeć, prawda? I tam nawet w tym dżinsie także czasem błyszcze, bo są tam jakieś kryształki dodane, prawda? No ale jeans matowy, taki codzienny i czy się przyjmie, nie wiem, ale są takie eksperymenty i głupio to nie wygląda.
Jarosław Panek, Grand Luxury Outlet, to jeszcze nie koniec twojej opowieści. Druga część naszej rozmowy, Jesień w Mediolanie, w co się nosi za tydzień. Serdecznie ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.